Jesienne słońce jeszcze przecina złote liście. Radosny nastrój powoli odchodzi. Już wkrótce święto zmarłych. Myśli wielu z nas krążą wokół cmentarzy, miejsca spoczynku i upamiętnienia bliskich, którzy odeszli. Cmentarz Powązkowski to zabytkowa nekropolia Warszawy. Od ponad dwustu lat chowani są tu najznakomitsi obywatele. Wiele grobów to prawdziwe dzieła sztuki. Ozdobione rzeźbami i podobiznami zmarłych są symbolami nieśmiertelnej miłości do bliskich. Wśród kolorowych liści pojawiają się znicze i ozdobne lampki. Będą symbolizować naszą miłość i pamięć. Na wielu przeczytać można napisy świadczące o zasługach i osiągnięciach wielkich warszawiaków. Dziś Stare Powązki z kościołem świętego Karola Boromeusza zajmują czterdzieści trzy hektary, tylko nieco mniej niż powierzchnia całego państwa Watykan. Tu pochowani są najwybitniejsi polscy pisarze i poeci, aktorzy, muzycy, lekarze i myśliciele. Ich postaci upamiętniono rzeźbami i napisami pamiątkowymi.
Bogato zdobione nagrobki sąsiadują z powściągliwie dostojnymi, prostymi płytami. Zdarzają się także współczesne rzeźby. W kwaterze powstańców z początku dziewiętnastego wieku mamy starą armatę. Druga wojna światowa nie spowodowała tu większych zniszczeń. Niestety, z wieloma nagrobkami sam czas obszedł się okrutnie. Piękne rzeźby, kute metalowe kraty i ozdobne napisy zaczęły znikać na naszych oczach. Niektóre groby po prostu rozpadały się. Pomogli warszawiacy wspominający zasłużonych obywateli. Dzięki publicznej zbiórce udało się odnowić wiele zabytkowych nagrobków. Ta akcja pamięci trwa do dziś. Cmentarz Powązkowski w Warszawie to nie tylko miejsce pochówku, to także rodzaj otwartego muzeum. Rzeźby reprezentują różne style w sztuce. Są świadectwem gustu żywych. Jesienne słońce powoli zachodzi za horyzont. Zapada zmierzch. Na cmentarzu pojawia się coraz więcej świec, zniczy i ozdobnych lamp. Nastrój jeszcze raz zmienia się. Do smutku i nostalgii dochodzi szlachetna powaga i skupienie. Myśli odwiedzających Powązki kierują się w stronę tych, którym zawdzięczamy nasze miejsce na ziemi, w stronę tych, którzy wpłynęli na nasze życie, w stronę ludzi, których czasem znaliśmy zbyt słabo. W codziennej pracy i krzątaninie bywa, że zapominamy o tych, którzy żyją obok nas. Tu w mieście umarłych myślimy o tym, co straciliśmy przez brak kontaktu, przez brak czasu. Na zabytkowych Powązkach stopniowo zapada sina szarość, a po niej czarna listopadowa noc. Dla bliskich jest to godzina bólu, godzina, w której wspomnienia wyciskają łzy.
W ciemności rozświetlanej płomykami zniczy majaczą niewyraźne zarysy nagrobków. Czasem pojawia się wyspa światła. To miejsce pochówku osoby, która nadal wiele znaczy dla nas żywych. Cenieni pedagodzy, myśliciele, a także wielcy pisarze i poeci poruszają pamięć setek osób. Część grobów pozostanie ciemna i nieuprzątnięta. Nie ma już bliskich, nie ma nikogo, kto mógłby wspomnieć. Zniknęły nazwiska, zatarły się płyty z napisami upamiętniającymi ważne dokonania. Wszyscy odeszli. Cisza. Na grobach tych mniej znanych i popularnych troskliwe ręce zapalają pojedyncze światełka. Z płyt usuwane są jesienne liście i zabrudzenia. Tak każe tradycja. Jutro święto zmarłych.